Dobra, idziemy tu. Co tam, pokażesz mi zasilanie awaryjne?
So, turns out the whole city has power. They just flipped the circuit breakers. All you gotta do is flip it back.
No i dowiedzą się, że tu jesteśmy.
<laughs> What did I tell you?
Wait, so the whole mall is lit up?
Let's go find out.
To czyli nas zauważą. Jej! To było mądre.
You ready to see this?
Wait, I... I know what you're trying to do, and I'm really glad that you're not dead. I mean, I'm glad that we're back together and...
I didn't mean it. All that stuff I said before I left. I didn't mean any of it.
Miło.
Riley, you're such a sap.
Okłamywaliście się.
Bet you started it.
<laughs> Oh, man.
Are you ready?
Totally.
Teraz ją użrą? To będzie przejście do normalnej Ellie.
Are you kidding?
Czyli przejście normalnej Ellie. No dziwnie to wygląda trochę.
How the hell do I get up there?
Nie mam pojęcia. Mogli już zrobić tą jedną minigierkę polegającą że tylko na chodzeniu w tamtym momencie, albo tutaj. Nie, że żeby dowiedzieć się na temat...
Thank you, military. Any way to get this on?
No, muszę tam coś odpalić.
Follow the cables. Right, Joel?
Nie, żeby dowiedzieć się dalszej części historii, muszę po prostu tutaj sobie porobić parę łamigłówek. O, amunicja. Idealnie pasuje do mojego pistoletu. Dwa w jednym. Może tutaj coś będzie? Poza łóżkami? Misiem? A nic. Dobra, cegła w rękę, choć pewnie tutaj coś będzie, skoro dali mi amunicję. To przed wejściem. Tutaj zarażeni pewnie będą. O!
Oh, God!
Fucking cat.
Fizyka przedmiotów w grach jest zawsze cudna. Fajnie wiedzieć, że tutaj koty w tej grze żyją. Jak na razie widzieliśmy psy i żyrafy. To chyba wszystko. No i szczury. Fajnie zobaczyć coś nowego.
Come on. <sighs> All right.
Dobra, tędy nie przejdę. A ty nie umiesz pływać.
Oh my god, it's freezing. Jesus! Are you trying to kill me?
A myślałem, że to kot spadł tutaj i się po prostu zabił. Ale może być i tak. Butelka.
<sighs>
Coś tu będzie. Światło się w ogóle paliło od Special Coli.
Here we go. End of the line.
No to odpalamy.
Damn it! <sighs> Nothing? Out of juice. Damn
Nie ma prądu? What? Zresztą to chyba oczywiste, że nie ma prądu. Do tego to służy. Do tworzenia prądu, ale dobra. Szeregowy Ellisem nie jest najlepiej. Ma gorączkę i zwraca jedzenie. Może popełniłam błąd. Może amputację przeprowadzono za późno. Może przemieni się, kiedy akurat nie będę go obserwowała. Poza tym dochodzi jeszcze kwestia protokołu postępowania w przypadku infekcji. Nie, nie mieliśmy wyjścia. Musieliśmy zrobić to, co zrobiliśmy z oficerem Caulfieldem. Bo my... Ech, zresztą, kogo ja chcę oszukać? Zamordowaliśmy Larry'ego, Ellis go przytrzymała, a ja zastrzeliłem go jak psa. Jego krzyki wciąż mnie prześladują. Regan, błagam cię, mam jeszcze czas. Nie rób tego. Ellis, co my zrobiliśmy? Zrobili. To my, myśmy zrobili, Boże. No właściwie na jedno by wyszło. Może powinnam odejść, może po prostu ucieknę. Przepraszam cię, Ellis. Regan. Regan. Właściwie. Co tu jest? O. Pusta oczywiście. Bo jest za blisko. Żeby nie było puste.
it. <sighs> Empty. <sighs> Maybe I can find some.
No właśnie, przypomniało mi się, że my mieliśmy takie coś jak... O! Tam jest ammo. Że mieliśmy takie coś jak bak na paliwo. Znaczy bak na paliwo, Boże, mieliśmy kabel do paliwa, żeby sobie z samochodów zbierać. Nie użyliśmy go ani razu w tej grze. Fajna sprawa. O, amunicja leży sobie na tym. Ciężarówce. Co to tam było?
Oh, fuck! <sighs> Stalkers.
Pewnie w wodzie mnie głośniej słychać. Nie wyskakuj na mnie, halo, ja nie lubię horrorów. Ja chcę tylko wejść na ciężarówkę. Jest za tym, jo? Idź w pizdu gdzieś. Nawet dwa. To było creepy. Widzę ją. Uda mi się zajść od tyłu? Woda jest za głośna. Czyli woda jest chyba za głośna, albo nie dało się podejść ich od tyłu. No halo, halo! Fajnie, zajebiste kombo. Czemu ja nie mogłem wejść na tą ciężarówkę? Fajnie. Mogę ją zebrać? Nie.
Oh, fuck. Stalkers.
No zestrzeliłbym ich. Może tędy da się wejść jakoś. Widziałem go, widziałem. Ale mądrzy są oni. Fajnie się wyszkolili. Widzę twojego grzyba. Fajny skok wiary. Jezu! Aha. A, kolejny idzie. Co do chuja? Jeszcze jeden gdzieś tu jest. Nie mogłem strzelić nawet. Wejdź na tą głupią ciężarówkę. Może górą będę musiał tam przejść. O, coś tu jest. Cegła.
Dobra. Jeszcze jeden tam chyba jest. Ammo. Dziękuję. Fajnie, że wszyscy tutaj mają prawie ammo. To byli wszyscy? Bo muzyczki już nie ma ani nic.
Is that it? Yeah. Sounds like it.
Dobra, batonik, fajnie.
Okay. Find some gas.
Gaz. Ja bym ogólnie chciał wejść tam do góry. Jakoś. Dobra, tędy pewnie się wchodzi. Nie ma czegoś tutaj jeszcze w wodzie? O.
Empty. Also dry.
Wszystko jest puste. O, kolejne ammo. Tyle dobrego przynajmniej. Pytanie, czy dlatego, że coś tutaj będzie zaraz, czy dlatego, że... O, może tędy mogę tutaj wejść. Czy dlatego, że myśleli, że tutaj dojdę w tym miejscu. Do tego, w sensie. Amunicją przetrwam, żeby zdobyć jakąkolwiek. I powystrzeliwać ich. Przestań się bawić, Eli. Do góry. Do góry? Szkoda, że nie do góry. Co my tu robimy? Skoro nie do góry. Pobawić się znowu włosami zamiast wejść gdziekolwiek. No come on, Eli. Masz wejść na tą cię... Sorry, na tamtą ciężarówkę z kolą. Dziwne, że tu nic nie ma. Miała jedno zadanie. O nic. Tutaj jeszcze chyba coś było. W takim razie. Po tym wejście. Chyba, że tutaj drabina będzie potrzebna, dobra. Idziemy dalej, za te drzwi. Poza tym przydałaby się apteczka. Co prawda Joelowi też by się przydała, no ale mi też. W tym momencie. Żeby mnie nie zamordowali.
Shit. Locked.
I co teraz? Byłem już u góry, nic się nie dało zrobić. Choć pewnie trzeba coś u góry zrobić. Ale nic się tu nie dało zrobić. Tu nie przejdę. Tu nic nie ma. Chyba że teraz może się odblokuje coś. W końcu. Halo. Tu trzeba zrobić. Czemu ona w ogóle nie chce podskoczyć tego pół metra? O! Okej, fajnie.
Gas. Gas. <sighs> The trucks. <sighs> They might have some.
Co to jest? No sprawdźmy ciężarówki.
Ah, jackpot.
Nice!
Right, how you do this? Take the hose and
I napij się.
siphon it out, right?
Tak.
<coughs> Ugh. Here we go. Okay. All right. That should do it.
To git. Czemu tam się świeci? Weźmy pistolet w rękę. Dobra, chyba nikogo nie ma. To lejemy. Odpalamy prąd. I możemy lecieć dalej.
Come on.
To jak wejść na tą ciężarówkę? Pytanie.
All right.
Bo są tam amunicje czy cokolwiek. O, idzie od razu lepiej. Nice.
Oh, fuck!
Ale fajnie.
Note to self, don't touch electric water. Got it.
Dobra. Co tutaj będzie? Poza drabiną? Samą w sobie.
Well, this door's open.
Zaraz zabierzesz drabinę, ale tu jest mołotow. Miałem wytwarzać mołotowa już. I włożyłem podpalony mołotow do... Myślałem, że drabinę będę miał zabrać. Włożyłem podpalony mołotow do plecaka. Miło.
Easy. Easy. Keep Looking straight. Everything's gonna be fine. You're not gonna fall into that water and fry to a crisp.
Dobra, i tutaj schodzimy. To jest szmatka i woda. Czyli na apteczkę. Nadal brakuje mi sporo tego. Po co mi samouczki o tworzeniu takich rzeczy w ogóle? Jak mam na to wejść z powrotem? Nie przeskakuj tego, tylko na to wejść. Halo. Chyba nie mogę. Dobra. A tu co będzie? Fajnie, że w ogóle mi zaspoilerowali, gdzie mam iść wcześniej. Manekininy? Creepy. Silna swoją drogą jest. Ciekawe, co w tym jest. Mogłoby być coś przydatnego, jak jedzenie, leki. Dobra, jedzenie by raczej do tego czasu nie przetrwało za dużo. dwadzieścia lat to no, mało co ma przydatności, nawet jakieś konserwowe. Znaczy zakonserwowane rzeczy. No to mi się po prostu zbagowało? Czy ja faktycznie coś mam tutaj zrobić? Hmm. No, odłóż. Tu co jest? Nara! Paleciak. Kolejna szmatka. Szkoda, że nie dostaję wody. Tylko co chwilę jakieś szmatki. A, tak tutaj przejdę po prostu. Okej, to po co mi jest ten wózek aktualnie? A, dobra, to już wiem, po co mi jest ten wózek. To otwórzmy po raz drugi. I podłóżmy coś pod to. Na przykład wózek, który idealnie się mieści z jakiegoś powodu. Na styk. Easy. Mogłabyś to jakoś skomentować.
Ah, finally.
Tu już byłem.
Dobra. Co tutaj będzie? Poza pewnie kolejną częścią historii. Bo tam się otworzyły drzwi, a tutaj się kolejne drzwi otworzyły, takiego samego wyglądu. Albo nie! Cześć, Rofle! Dawno się nie widzieliśmy.
I hear you.
Co tam u ciebie? Zaraz zobaczę na Wiki Face'a. Obaj przeżyli. Fuck! Nie reloaduj, nie reloaduj! Nie żyję. Spadaj! Jedno ammo mi zostało. O, dobra, trochę więcej. Jesteś jeszcze bardziej na hita, Ellie. Jeszcze bardziej.
Getting the hell out of here.
O, woda. Nadal mnie nie stać na apteczkę żadną. Niestety wody tu jest mało. W porównaniu do wszystkiego innego. Butelka kolejna. Mycie. Nożyczki, materiały wybuchowe, szmatka kolejna. Tekła. Fajnie, straciłem amunicję. Ale mam heala. Tutaj nic nie będzie. Może tutaj? W tym cudnym sklepie. Dla piesełów. Klatki ze zwierzątkami. Kotami. O, mogę zrobić apteczkę. Czyli mogę do Joela już wracać teoretycznie. Bo właściwie tylko po to poszedłem, więc już nie muszę iść do tego śmigłowca. Jakby nie patrzeć. Ciekawe, czy Ellie o tym pomyśli. Że skoro wyszedłem po leki, to może apteczka wystarczy do takich rzeczy. Nie, żeby coś. Ona leczy wszystko. To chyba było od chomików. Albo jakichś świnek morskich. Takie igla.
Ulala! Okej, nie ma tu nic. Fajnie by była jakaś ukryta znajdźka. Ale chyba nie ma nic. Podnieść drzwi, aby wyjść ze sklepu. Miło. Nie ma czegoś tutaj jeszcze? Ale się chilnijmy przy okazji. Bo ona jednak tego nie zabierze do Joela raczej. A mi się jak najbardziej przyda nieumieranie na hita. Dobra, nie widzę nic więcej. Otwieramy. Jakie to głośne.
Ah, come on.
No, jestem bliżej.
Here we are again. God damn it! Where the hell are they coming from?
Sporo was. Nie chce mi się z nimi walczyć, halo. Zobaczyć dalszą część historii. Albo cokolwiek zrobić w tej grze. Nara. Tylko dwa są. Mołotow teraz by się przydał. Co to jest? Materiały wybuchowe. A propos Mołotowa. Jeszcze tutaj bardziej bomba. Ej, właściwie ja bombkę mogę zrobić. Może będą mieli jakąś amunicję przy sobie. Ten jeszcze żyje. Dobra, mają jakąś amunicję?
Okay.
Nie. A gdzie jest śmigłowiec? Tu. O, żarcie. I jakieś inne rzeczy. Można sobie pozbierać wszystko. Szmatka chyba, jo? Tak, kolejna szmatka. Cukier. Skąd ona umie w ogóle wytwarzać bomby? Mnie zastanawia.
Woda! Czyli prawie na kolejną mam apteczkę. To chyba jeszcze tutaj żyje. Ponieważ kończą się zapasy, szeregowiec jakiś tam i ja weszliśmy do magazynu w celu pozyskania dodatkowego zaprowiantowania. Jest takie słowo? Z zaskoczenia zaatakowała nas grupa około sześciu siedmiu zainfekowanych w drugim stadium. Zneutralizowali, zneutralizowaliśmy zagrożenie, lecz Ellis został ugryziony. Po odbyciu ożywionej rozmowy, podczas której szeregowiec Ellis próbował targnąć się na własne życie, obezwładniłem go, następnie złamałem protokół i, i odizolowałem infekcję opaską uciskową. Później udało mi się znaleźć i zdezynfekować piłę chirurgiczną. Wstrzyknęłam szeregowi Ellisowi morfinę i przystąpiłam do amputacji kończyny kilka centymetrów nad ugryzieniem. Jestem pewna, że gdy Ellis odzyska przytomność, infekcja mał... maczużnikowa ustąpi. No niestety nie ustąpiła. Powinniśmy na początku tutaj przeczytać to. I zabrać tutaj pełno rzeczy, które by mi się tam przydało. Nie stać mnie absolutnie na nic. Co chwilę dostaję ten papier chyba. W małych ilościach, ale dostaję. Na początku powinienem odwiedzić to miejsce. To poza... A, dobra, chciałem spytać się, czy poza uzyskaniem kolejnej części opowiadania o szeregowcu coś tutaj zdobyliśmy. A zdobyliśmy prąd, zapomniałem o tym, że po to tylko tam szliśmy.
This door better fucking work. Oh, fuck yeah. Ugh.
Nice!
All right, helicopter. Let's do this.
Jakiś kolejny zainfekowany to będzie? Jeśli nie, no to będzie zaraz pewnie koniec D L C. Jest nagranie. Posłuchajmy sobie zakrwawionego nagrania.
Well, Ellis, I found a couple recorders.
Nice.
Maybe we can, you know, document this whole thing. It gives me an excuse to talk, even if it is to myself. You hit me pretty hard the other night. Not gonna lie, that shit still stings. I was trying to feed you. You actually accused me of stealing your food. You got any idea how hungry I am?
Miło.
I mean, I know it's the fever talking, but I left you, you know. Hell, I even managed to get a good ten miles out before turning back around. It's like you say. We sleep together, we eat together, we shit together. This unit is a family.
Uroczo. I romantycznie.
So no, no. I'm not going anywhere.
Koniec wiadomości?
Just let him pull through.
Nie chcę na razie się wstrzy- wspinać. Dobra, koniec. Wygląda, jakby miał się zawalić.
Okay, be cool. Just be cool.
I skok wiary! Bo co może się stać? O, chyba śmigłowiec, znaczy śmigłowiec. Tam jest ten. Pilot. Z przodu. Mają apteczkę?
Oh, please be in here, please be in here.
Nice! Sporo tego. Czuję, że zaraz spadnie ten helikopter.
I'm not letting you go. I'm not letting you go.
Może nie puszczaj, ale zamknij to lepiej. Bo czasem coś ci wypadnie.